Dobry wieczór, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Niedawno na, na kanale pojawiło się bardzo dużo nowych osób i widzę, że niektóre osoby pojawiły się tu trochę z przypadku. To znaczy um, nie było tak, że szukały informacji na temat sublimacji energii seksualnej czy też nofapu, czyli tego, czym ja się tutaj na kanale zajmuję, tylko po prostu jakoś z przypadku trafiły na kanał i um, pomyślałam sobie, że dla tych nowych osób nagram e, taki um, film, którego w zasadzie brakuje być może na tym kanale. Um, także przepraszam bardzo z góry osoby, które są tutaj ze mną już dłużej, i bo być może dla Was to będzie nudne, <laughs> bo Wy to już wszystko prawdopodobnie wiecie. Ale dla osób nowych myślę, że taki film się przyda, bo być może się okaże, że nie ma przypadków, a trafiły tutaj te osoby po to, żeby um, nauczyć się czegoś nowego, żeby zyskać jakąś nową wiedzę. Um, moi kochani, dzisiaj, dzisiejszy odcinek będzie miał tytuł Czym jest sublimacja lub też transmutacja energii seksualnej. Czym jest w ogóle energia seksualna, kochani? To jest taka bardzo potężna siła, pierwotna energia, która jest produkowana przez organizm zupełnie samoistnie. My kompletnie nie musimy nic robić, żeby ta energia w nas się pojawiła, żeby ona w nas była. Nie musimy jej w żaden sposób pobudzać. Na pewno nie musimy oglądać pornografii, ani um, Playboya, ani nic podobnego. Ta energia pojawia się samoistnie, ona się w nas rodzi um, od momentu, kiedy zaczynamy dojrzewać, aż do w zasadzie późnej starości, ale być może nawet aż do śmierci, ponieważ nawet po ustaniu okresu rozrodczego ta energia, energia seksualna nadal jest aktywna w naszym organizmie. I jest wiele osób, które po okresie rozrodczym mogą Wam potwierdzić, że nie ustaje wtedy aktywność seksualna. Nie musi w każdym razie. <laughs> I co my możemy z tą energią zrobić? Otóż energia seksualna w stanie surowym czyli nieprzetworzonym, jest to pewien zasób. I my możemy ten zasób wykorzystać na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest, jest to, są to cele rozrodcze, czyli możemy stworzyć za pomocą tej energii nowego człowieka. Ponieważ jest to energia, która ma pewne atrybuty. Tymi atrybutami jest bardzo wysoka motywacja. Zobaczcie sobie, że zwłaszcza mężczyźni są w stanie bardzo wiele poświęcić dla um, tego krótkiego momentu spełnienia, um, czyli realizacji tej energii, która się w nich rodzi. Um, Często poświęcają no, całe swoje kariery tak naprawdę, ryzykują bardzo wiele, czasem ryzykują mm, właśnie utratą pracy, utratą stanowiska, utratą prestiżu, a czasem ryzykują nawet życiem, aby, mm, aby mieć tę chwilę właśnie przyjemności. Um, właśnie, to jest, powiedzmy sobie, drugi sposób um, wykorzystywania tej energii, to jest przyjemność. Um, oczywiście um, seks jest bardzo przyjemny dla nas i jest to przyjemność na poziomie instynktu, czyli no, tak jak większość zwierząt, my również mamy instynkt, który prowadzi nas ku temu, aby się rozmnażać. I w związku z czym chętnie bardzo wykorzystujemy tę energię seksualną w taki sposób, że wydalamy ją z organizmu w dół i na zewnątrz. I w ten właśnie sposób jest ona wydalana z organizmu, co my odczuwamy jako przyjemność dosyć dużą, bo jest to, dzieje się to, kochani, w momencie orgazmu. <laughs> Natomiast istnieje jeszcze jeden sposób wykorzystania tego zasobu, którym jest energia seksualna. Zamiast trwonić ją na krótką chwilę przyjemności, która tak naprawdę nie karmi nas na tyle, aby dać nam prawdziwą satysfakcję, my możemy przekierować tę energię seksualną zamiast w dół i na zewnątrz, to w górę i do wewnątrz.
Wyćwiczyć sobie <laughs> jak gdyby pewne drogi, którymi ona może się przesunąć w górę kręgosłupa i dotrzeć poprzez rdzeń kręgosłupa do czubka głowy, do mózgu najpierw i później do, tutaj do czakry korony, do czubka głowy. I w ten sposób jak gdyby przemienić tę energię na inne rodzaje energii. Jest to przede wszystkim, jakie to są w ogóle rodzaje energii? Jest to przede wszystkim energia życiowa, czyli my w ten sposób zyskujemy witalność. To jest szczególnie ważne u osób, które no, nie mają już dwudziestu do trzydziestu lat. My w zasadzie po wieku dwudziestu pięciu lat stopniowo zaczynamy tracić naszą witalność. I takim najprostszym sposobem na stracenie energii witalnej jest, kochani, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, no po prostu orgazm. Duża ilość orgazmów oznacza dużą utratę energii witalnej. I jest to szczególnie właśnie ważne u osób, im, im jesteśmy starsi, tym, tym po prostu bardziej musimy dbać o to, żeby ta energia witalna była w nas konserwowana i zachowywana w ciele. Kolejna, kolejnym takim atrybutem energii seksualnej jest bardzo wysoki, bardzo wysoka zdolność do motywacji, motywowania. Więc my zyskujemy, możemy tę motywację zamiast na poszukiwanie kolejnego partnera seksualnego, jeszcze bardziej atrakcyjnego, który może nas jeszcze bardziej mm, ekscytować i, i, i zadowolić. Do tego dążymy podświadomie wszyscy, do przyjemności. Możemy tę energię wykorzystać do innego rodzaju motywacji. To znaczy możemy osiągać różne cele. No i to jest kwestia bardzo indywidualna oczywiście, jakie my tam chcemy cele osiągać w naszym życiu. Jedni będą chcieli zrobić karierę, inni będą chcieli być sławni, jeszcze inni będą chcieli realizować się duchowo, a będą takie osoby, które będą chciały być kreatywne. I to jest właśnie kolejna cecha energii seksualnej.
I do tego właśnie również możemy ją wykorzystywać. Po sublimacji, po transmutacji energia seksualna może być wykorzystywana na cele kreatywne, czyli um, bardzo to będzie docenione we wszystkich pracach artystycznych, bo artyści często um, wiedzą, że mają lepsze i gorsze dni, kiedy jest więcej inspiracji, mniej inspiracji. A tutaj no, to jest, to jest taka energia, która zasili naszą kreatywność i um, dzięki niej będziemy mieli do niej dostęp. Um, w zasadzie na zawołanie do tej naszej um, części, um, która odpowiada za inspirację. Um, oprócz tego jest to, kochani, energia, która jest uzdrawiająca. Ona nas, um, ona będzie po prostu wspierać nasz, nasz układ immunologiczny e, i uzdrawiać po prostu nas na poziomie komórkowym. E, w zasadzie odkąd zaczęłam interesować się i praktykować sublimację energii seksualnej, to ja praktycznie nie choruję. Zdarzyło mi się dwa czy trzy razy taki moment, kiedy ja poczułam, że bierze mnie coś, jakaś choroba, ale ta choroba po prostu nie miała szans się rozwinąć. Więc no, pytacie, część z Was być może się zapyta, czy są na to jakieś dowody naukowe. No to ja Wam odpowiadam, kochani, wypróbujcie to i sami będziecie, staniecie się dowodem naukowym na potwierdzenie tej teorii, tak jak ja to zrobiłam. Do czego jeszcze służy energia seksualna? To jest energia, która jest najlepszym kosmetykiem. To jest energia odmładzająca, która będzie poprawiać stan naszej skóry, naszych paznokci, naszych włosów. Będzie nam dawała pewnie, pewnego takiego blasku, um, cerze, oczom i z całą pewnością będziemy wyglądać lepiej. No i wreszcie jest to energia, która może zostać przetransformowana i służyć celom rozwoju duchowego. I może służyć po prostu, może, może tyle wystarczy na razie, bo nie chciałabym tutaj wdawać się w szczegóły. W każdym razie temu właśnie może służyć energia seksualna, jeżeli tylko zdecydujemy się nie pozbywać się jej z organizmu, a pozbywamy się jej z organizmu poprzez orgazmy.
Jest niewiele osób, które mówią w tak otwarty sposób na ten temat. Natomiast są już pewne źródła, często one są um, angielskojęzyczne. W języku polskim nie ma zbyt wiele um, materiałów na ten temat jeszcze. Także nie dziwię się, że wiele osób jeszcze um, o tym w ogóle nie słyszało. Natomiast to nie jest nowy temat, to jest temat, który jest studiowany od wielu um, tysięcy lat przez człowieka. Jest to temat, który pojawia się tak naprawdę w wielu filozofiach, religiach świata. Um, wielu mistrzów duchowych, um, mistyków ten temat poruszało. I um, staje się w tej chwili na świecie, może jeszcze nie w Polsce, ale na świecie coraz bardziej um, powszechna ta wiedza. To była wiedza, która kiedyś była trzymana w tajemnicy, um, była zarezerwowana tylko i wyłącznie na przykład dla koronowanych głów, dla cesarzy, dla mistrzów Tao. Um, tylko najważniejsze osoby w państwie, w państwie miały dostęp do takiej wiedzy i były tego uczone. Natomiast w tej chwili jest to wiedza, która jest, która jest powszechnie dostępna w internecie um, i można znaleźć coraz więcej e, informacji w wielu różnych źródłach. E, ja sama zainteresowałam się tym tematem stosunkowo niedawno i bardzo szybko zdecydowałam się wypróbować to na sobie i bardzo szybko zobaczyłam efekty. I w zasadzie ten kanał jest takim świadectwem, bo ja najpierw podjęłam takie wyzwanie NoFap na, na dziewięćdziesiąt dni i chciałam zobaczyć, jak to w ogóle zadziała, czy to działa, czy ja czuję jakąś różnicę i czy to jest dla, w ogóle trudne do zrobienia, czy mi się to uda i tak dalej. Więc możecie sobie prześledzić filmy od początku istnienia kanału i zobaczycie sobie, jaka była moja droga, jeśli Was to interesuje. Um, oczywiście to jest tak, słuchajcie, że ja, ja nie zachęcam, jeżeli nie macie <laughs> ochoty tego, tego próbować, to, to przecież um, ja nikogo do tego nie zachęcam, nie zmuszam. To jest kanał dla osób, które chciałyby spróbować um, sublimacji energii seksualnej, które chciałyby um, Przynajmniej czasowo na przykład być na nofapie, czyli zrezygnować w stu procentach z orgazmów. I ja tutaj pomagam takim osobom wytrwać w ich postanowieniu i, i wymieniamy się tutaj po prostu różnymi doświadczeniami. Natomiast zapraszam również osoby, które chciałyby się w ogóle czegoś dowiedzieć na ten temat. No, jestem ciekawa Waszych opinii, czy słyszeliście w ogóle kiedykolwiek o tym, czy nie, czy to jest dla Was nowy temat, czego jeszcze chcielibyście się dowiedzieć. Um, dziękuję Wam bardzo za obecność, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do zobaczenia wkrótce. Satnam.